Dwójka. Chodź. Cześć, witajcie. Sorry, nie patrzcie się na ten kurz, bo wiem, że źle robię. Bardzo nie lubię, jak mi się kurzy. I tak wiem, to jest złe. Ale z racji tego, że ukończyłem agregat do ultrapłytkiej uprawy, no nie mogłem się powstrzymać, żeby tutaj nie przyjechać na taką działkę, aby sprawdzić, jak to będzie szło. I tak to oto wygląda. No jestem mega zadowolony. Uprawa na maks pięć centymetrów. Idzie jak złe. Chwaściki, no teraz to na pewno wyschną. Jak mówiłem, żeby odciąć się jak najpłycej. I cóż, chyba będzie to działać. Trzymajcie się, cześć.